Cześć, witajcie na kanale Fishing Turbo. Dzisiaj jesteśmy na komercji w Mławkach i naszym celem dzisiejszej wyprawy będzie karp amur. Tu stoją y, nasze cztery wędki. Będziemy łowili na przeważnie y, dumbbellsy. Kulki proteinowe też mamy, łowimy na y, pelety. No i dobra, będziemy łowić. Będziemy tutaj tak do dziewiętnastej. Teraz aktualnie mamy godzinę dziewiątą czterdzieści. No i jestem z moim kolegą Krzyśkiem, który siedzi za kamerą, trzyma kamerę. Witaj się.
Siema.
No i dobra, będziemy łowili. Pokaż aparat. Tu stoją dwie wędki. Yy, tu będą dwie wędki Krzyśka. Tam jest jedna moja i tu jest jedna moja. No i tak wygląda nasze stanowisko. Zobaczcie, na przybitce będę robił zestaw do Krzyśka feederowy, bo nie miał stoperów, musiałem mu pożyczyć. No i rozrobiłem już zanętę yy, karpiową. Mamy pelety o yy, smaku orzech tygrysi i wanilia. No i łowimy dalej. Tu tryska, o, właśnie przyniósł podbierak Krzysiek karpiowy.
Podbierak.
No.
Tylko tak, bo on się
No i dobra.
spadam.
Będziemy łowić, jak będzie ryba, to będziemy nagrywać z GoPro i z kamery. Kameruj.
Siemanko, Michał ma rybę. Ciągniemy.
Zobaczcie, ciągnę. Ogólnie chciałem nagrać, że przerzucam zestaw, a nie wyszło.
O, spójrzcie, tutaj macie. Nie wiem, czy widać, bo słońce razi. O, tutaj holeję rybę.
O, nie chcę już zerwać.
Puści, puści, niech sobie pojeździ.
No.
Tutaj podbiera.
Kurde, tyle czekaliśmy i w końcu.
Tu tutaj ją, nie? Podprowadź do podbieraka.
No.
O, spójrzcie. O, tak widać szczytówkę. Mi się wydaje przynajmniej. Tak. Spójrzcie.
Coś jedzie.
Idzie, idzie tutaj. Zaraz może się pokaże. Fajnie by było jakby amur, nie?
No.
Ale z każdej ryby się ucieszymy. Ostatnim razem byliśmy, to w tym filmie zobaczycie.
Mamy dziesiątą pięćdziesiąt pięć, dlatego że chciałem właśnie wam pokazać godzinę. O, o!
Oho, fajnie muruje przy tym, przy brzegu.
Nie chcę się pokazać.
Tam moje wędki zarzucone na tripodzie. Nie, na rodpodzie. Tak. O, ładnie się sadzi.
Żeby się tylko pokazał.
Tak. Zooma nie będę robił, bo żeby jak z tego.
Że... O, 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 teraz bije.
O, tu idzie. Idzie, idzie. Tutaj w prawo go ciągnij.
Wiem.
Coś bije.
O, coś nie, nie chce się pokazać. Tu mamy podbierak. O, spójrzcie.
Co to?
Nie wiem, nie widziałem. Mamy karpia.
O, karp.
Fajny karpik. Tutaj go. O, zaraz, o, spójrzcie. Fajny. O, spójrzcie, ładny karpik.
Na takiego czekaliśmy. Ło, duży.
Naprawdę ładny karpik. Czekaliśmy na branie, czekaliśmy, a tam nic. O, spójrzcie.
Dosłownie brałem kamerę, co nie?
Tutaj podbierak.
I patrzę, kurde, jedzie, no to szybko tniemy.
Tak, rola była.
Dawaj tutaj.
Czekaj, podjedź nim jeszcze. W podbierak musisz nim wjechać. O, ale spójrzcie, jak w kisiek, nie?
Mam nadzieję, że się nie połamie, tylko bo to wędka do najtańszych nie należy.
<laughs>
Ciągniecie.
Ciągniemy, ciągniemy. O, o!
Czy ja może przejdę tam, co?
No, dawaj tu.
Oj.
Bije, bije.
Ładny.
Ładny karpik, no.
Ładny, ładny.
Daj. Trzymaj, ja podbiorę.
Nie, przecież podbiorę go.
I kamerujemy.
No kameruj, ja podbiorę.
Jest?
O, mamy go.
Dziękujemy.
Dziękujemy, tak.
O, ładny.
Ładny.
Ładny, ładny.
Spójrzcie. Yy, zaraz przyniosę matę.
Idź po matę właśnie.
Już się nagrywa.
Już się nagrywa? Taki karp.
Spójrzcie.
Na co to było? Patrz, widzisz, mówiłem na kryl.
Yy, na kryl, tak.
No.
Ja też mam zarzucone na kryl.
Ja tak mówię właśnie do kole.
Wędeczki. Tam są moje wędki.
Tutaj.
No, taka czwórka. No, trzy coś.
Dobra, weź go polej.
Trzy i pół. Zaraz.
Kurczę, nie mamy wiaderka, żeby polać go. Więc będę to robił pokrywką. Dobra, ważymy.
Dobra. No a więc po... Nie, najpierw dawaj.
Nie, dawaj najpierw zważymy. Co to?
Ja tutaj w kurde weszłem.
Ty? Bo ja mam tutaj drugą wędkę też zarzuconą już.
Weszłem w wędkę <laughs> Michała. O. Spójrzcie, będziemy ważyć.
Kurczę, muszę stanąć na ławkę, bo jestem za niski. A nie? Czekaj, pokaż. No tak, pięć kilo.
No to jeszcze odejmiemy podbierak. A więc idziemy wypuścić karpia.
Dobra, kameruj teraz. No.
Spójrzcie, w, w macie, oczywiście. Czekaj. Wejdę.
Napuśćmy wody.
O i... O, poszedł fajnie. No, brawo.
Zobaczcie, ważymy podbierak. I ma, uwaga, uwaga.
No.
Ile ma?
Widać? Równo nawet kilogram. Dobra, my tu mieliśmy nagrywać wstawkę.
Fajnie, dobra.
Tutaj y, zarzucałem wędkę.
Daj podbierak, żeby nie było, że ten.
I trzymaj kamerę, to ja wezmę podbierak. Y, I złowił leszcza tutaj.
O, spójrzcie. Mam leszczyka. Fajnie na tym ping-pongu to pokazywało. Pierwszy raz łowię. O, spójrzcie, taki leszczyk tutaj. No to skręć go.
Dobra, już.
Dobra, do góry go podciągnę. Fajne branie.
Ale branie było normalnie jak karpiowe.
No, już myślałem, że to karpik. Dobra, mamy go w podbieraku. Mała rybka, ale trzeba też brać z podbieraka.
No chyba nie na taki podbierak. Nie, nie na taki podbierak.
No tak, ale też <laughs> trzeba z podbieraka podbierać. Żeby nic jej się nie stało.
Dobra, dawaj na matę, żeby to nie było.
Tak.
Ryba to ryba.
Idziemy na matę. Zaraz Michał, Michał nagra i ja odhaczę go.
Dobra. Ja dalej żadnej wędki nie mam w wodzie, więc...
O. O, o, fajnie.
Kryl.
Na kryl.
Patrzcie, tu jest kulka.
Oj.
Odczepiła. Czekajcie, bo tu się zachlepało.
Patrz, jak on jest zapięty. Jakby cały haczyk się przebił, tylko że o podbierak się zaczepiło. Co?
No dobra, my to odczepimy i do was wracamy.
Tak.
Dobra, nagrywa się. Zobaczcie, taki leszczyk.
Oj, malutki. Wypuścimy go. Tak koło z ręki. Były, były problemy przy odhaczeniu.
Wypuszczamy go przy, wy, przy wyhaczeniu, dlatego że y, tutaj trochę za mocno połknął.
Tak, jakby się owinął. O, dobra, poszedł.
No, poszedł.
Dobra.
Ja zarzucam wędkę. Zobaczcie, tak zaczął piszczeć sygnalizator, patrzę, leszczyk. Na początku myślałem, że nie ma nic, ale znowu takie atomowe branie. O, odczepił się już sam, więc idziemy do wody.
Takie było branie takie.
Próbowałem wam już trzeci raz próbu... O, wypuściłem. Yy, trzeci raz już wam próbowałem yy, nagrać, jak zarzucam wędkę, ale oczywiście trzy razy spadła mi yy, zanęta, więc nie będę już raczej tego nagrywał. Zwykłe branie. No i leszcz chyba idzie. Idzie coś.
Idzie
No, leszczyk kolejny.
Został chyba podczepiony? Nie.
Nie.
Za ryjek.
Dobra, już wam nie będziemy nagrywali tego wypuszczania, bo to taka mała rybka, że...
Od razu go wypuszczę tutaj. Nawet nie będę go brał. Na matę nie mogę złapać. Mała rybka. O, sam się.
O, sam się odczepił, dobra, i poszedł.
O. Pomógł nam. <laughs>
Dobra, ja tu zarzucałem wędkę. No i muszę naprężyć żyłkę. Patrzcie, zmieniłem już wędki, tu już żadna nie leży. Teraz moje obie leżą w tym miejscu. No i tak, już nam zostało mało zanęty. Już tylko tyle. Tu już nawet dno widać. Mamy jeszcze parę peletów.
Chory.
No parę, dwie, dwie paczki, z czego jedna niepełna. Krzysiek sobie tutaj je chipsy.
U niego coś tam cały czas szczytówka lata.
Jednym jed...
No patrz, ona ci tutaj lata, ta szczytówka. Mm. Zobaczcie, Krzysiek, Krzysiek zerwał zestaw i teraz <laughs> zrobił przypon. No, jakieś pięć centymetrów.
Mniej.
Nawet mniej niż pięć centymetrów, bo jakaś stara rurka i przyponik pięć centymetrów.
Tą, tą rurkę to historia taka, że nurkowałem i ją wyłowiłem cały zestaw z koszykiem.
No, jeszcze jedno wam powiem. Wkurzające jest ta fontanna.
To fontanna, tak.
Cały czas leje. Dobra, yy, zamontowałem u siebie dzwoneczki.
Mógł to cięcia.
A Krzysiek dalej łowi na tą wędkę.
I cyk!
O, zaciął i nic nie ma. Wcale to nie jest dziwne. Dobra, widzimy się przy rybie albo...